Franek, daj tatu, mam, mamusi tatusia. Daj telefonik.
Ma.
Buziaka ci dam.
E.
Daj tatusiowi buziaczka.
Ma. Ma.
Rozłączyłeś tatusia? Pokaż no. O, rozłączyłeś tatusia. Kto tu jest na zdjęciu? Powiedz ja. Powiedz cześć, tato. Powiedz cześć, tato. To chodź, połączymy do tatusia jeszcze. No, daj, mamusia zadzwoni. O. No, czekaj. No, powiedz cześć. Ale powiedz, jak ładnie mówiłeś przed chwileczką. Powiedz cześć, tato. Słyszysz go?
A weź ten, bo to wchodzą pieniądze za, czekaj, za marzec, tak teraz?
Za kwiecień. No czekaj. Teraz jakoś za kwiecień był, teraz początek kwietnia. No dobrze mówię, początek kwietnia ta siódemka jest wystawiona, a nie, trzeciego mar marca, marca, a płatność na kwiecień. Z marca, z marca.